Dobry, drodzy widzowie, w tym odcinku znowu, znowu gramy w War Thunder i jedziemy akurat właśnie Tigerem na punkt A. Bo to jest jedyne, jedyne to i tutaj jest K V osiemdziesiąt pięć. Czyli ja mam lepszą od niego armię, bo mam pięć siedem i dwa razy cztery to. Teraz zbieram też na pięć zero, bo nie chcę mieć sześć zero, pięć siedem. Potem zbieram na Tigera, jak mówiłem. Ale teraz lecimy na A. Lecimy. Dobra. sto dwa. O, ale on mocnie wygląda. Kolega tak mocno wygląda. To są realistyczne w ogóle. Zręcznościowe. Arcade'a. Który to tak? Dobra, lecimy. Albo tak. Zapomniałem, lecimy na A. Na tamtego, którego zaznaczyłem, tamtego kolegę. Albo... Szturm Panzer jest bardzo prosty do pokonania. Więc dlatego na kolegę polecę. Trafiłem kolegę. O! Asysta jest! Super, drodzy widzowie, mamy asystę! Okej, tam jest czołg, kilka czołgów. Tutaj. Tam, gdzie ja się kieruję. O, ja cię su... O, nic się nie stało, to przy... przodem. Ale skąd on?
Dobra, zaraz się czwórką zajmiemy. I zaraz to jest... Jesteśmy tak częściowo otoczeni, więc... Jesteśmy prawie otoczeni. Tyle strzałów dostałem, a ciągle żyję. Nawet nic mi się nie stało. Ja tam sobie patrzę. Mógłbym raszować, ale boję się, że... I boję się, że mogę zostać otoczony, więc... O! O, pierwszy taki ostry strzał, ale żyję. No cóż, zniszczone. Ale co jest? Jak ja to... No, ale szczerze... Dobrze było. Zniszczyłem jedną jednostkę, ale tyle, tyle oberwałem. Tyle oberwałem, ale nic mi się nie stało. Wreszcie udało się koledze przestrzelić. Mógłbym ponowić, ale nie ponawiam. Lecimy Panzer cztery H. Średnim i szybkim czołgiem. Dobra, trzeba przechwycić tego kolegę. I nikt nie dołączył, więc... A. Dobra. Dobra, lepiej zwolnić. Dobra, może. Dobra, Kamehameha. Och, spód nie doleca. Dobra, lecimy bombardować. Ostrzał artyleryjski teraz zrobimy. Dobra. Trzeba być szybkim i raszować.
Żal P L, że wzięli Mausa. I Storm Tigera. Rush. Na wszelki wypadek bombardowanie tu i bombardowanie tu. Ja czekajcie, czekajcie, skąd? Jak? Uuu, ale mnie zajechał. Dziurę z... eksplodując. To jest jakieś mocne T U S U, ale... Panzer cztery J teraz. Dobra. O, trafienie. Eskortujemy kolegę. Ale drift. Dobra, chyba my sobie nie polecimy, tylko ten, ten mój kolega poleci. Mhm. Dobra, lecimy. Kol- szybkim kolegą. Mój plan na przyszłość to jest taki, załatwię sobie ten mój, ten, na którego zbieram, widzieli, pokażę wam w badaniach. Po, ale widzieliście pewnie ostatnio. Kurde, widzieliście pewnie ostatnio. Potem i potem Tigera. To będę miał dwa ciężkie i jeden średni. Dobra, jest, nice. Tam, gdzie mam najwięcej ochrony. A bo ja... Jest samolot zniszczony na wszelki. Jeszcze trochę kolegę poniszczymy. Okej. Leci na glebę.
No. I jak ja atakować punkt C? Jest! Dobra, leć. Albo nie. Albo. Dobrze. Zaraz wam pokażę. I zrobimy też ten odcinek w połowie z te, tutaj V K trzysta tysięcy. I zrobimy w połowie czołgami i połowę tym, jak to się nazywa ten drugi? Po, samolotami, połowę samolotami. Ale najpierw, ale większość będzie, mm, większość będzie tutaj, jak to się nazywa? Czołgami, tak, większość będzie czołgami. Mapa ma dwieście razy siedem, co się równa tysiąc czterysta. tysiąc czterysta. Tiger H jeden. osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt osiem. Nie wiem, po co istnieje tyle rodzajów amunicji. Ja osobiście najczęściej używam Panzer G R ten, ten tutaj jedynka, ten niszczący. Nie, nie niszczący, tylko przeciwpancerny. Dobra, nie przelecę. Moim zdaniem Tiger jest dobry. K V. K V jeden. S. K V jeden, no. K V jeden S i on ma K V jeden, co ja mam, ja mam od niego lepsze rzeczy, moim zdaniem. Ale wkurza mnie, gdy osoba, która ma battle ranking pięć siedem gra z lepszymi, na przykład z sześć zero. Z takim Tigerem, a kto by wygrał? No, zależy od skilla, ale gdyby już był taki, e, taki lekki jakiś, na przykład Panzer, a tutaj wyskakuje ci Leopard. Panzer jest dwa przeciwko Leopardowi. Bardzo, bardzo wyrównane. Być może kiedyś nagram odcinek z wojny światowej. I drodzy widzowie, przepraszam bardzo, ale live zos-, Ojej, co to było? Live zostaje przełożony na... Co, zaczekaj, co ja gadam? Nie... Co ja gadam? Chciałem powiedzieć, że w poniedziałek odcinek też... Że c-, nagrywam daily do... przez jakiś długi czas. Tyle chciałem powiedzieć. I w ponie-, i że w poniedziałek może nie, nie, że będzie przełożony live, tylko będzie nagrany dodatkowy odcinek, ale wydaje mi się, że pewnie nie. Jest mała szansa. Tylko chciałem was tak poinformować.
Do... Tak od boku go kolegę zajadę. Tu jest lekki czołg, to... Wy coś widzieliście? Bo ja osobiście nic nie widziałem. Dobra. I proszę, proszę o lajka, subskrypcję. Do, I dodatkowo, pomijając to, proszę, proszę napisać w komentarzach, co powinnam nagrywać. Dziękuję. A teraz lecimy. Dobra. Tutaj jest... Tu za mną się znajduje. No! To było proste. Ale się go pozbyłem, drodzy widzowie. Ty bot. Wyglądamy, jakbyśmy zaraz y, byli otoczeni. Ja koledze nie, nie pomogę, ponieważ tutaj są goście właśnie o tam. Ale tak. O, ale skąd te T S U? Ale walnęło pocisk. Przebił się o, pole, bar, brawo. Brawo. Brawo dla mnie i brawo dla niego. Oklaski dosłownie, ale brawo. Dobra, teraz bombardować tak daleko aż nie dosięgnie, więc na pieszo lecimy. O, dziewiątka jest! To była atomówka? Nie, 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 ja to eskortuję, ja eskortuję, ja eskortuję. To jest atomówka.
Dobra, niszczymy. Jest. O, ale żal P L, bo to była atomówka chyba. Oj, oj, oj. Ale ża- wielkie, o, żal P L, to atomówka była. Tak mi się zdaje. Bo tam było znak radioaktywności. Bardzo żałuję, że kolega tego w ogóle nie walnął. To była atomówka. Tak mi się zdaje. Proszę napiszcie, drodzy widzowie, czy jeśli jest taki znak radioaktywności obok, bombe, obok bombera w arcade, to czy to znaczy, że to jest atomówka? Proszę powiedzcie. Mocno się zastanawiam. Dobra, atakować punkt B, T jeden dwa. Dobra, Tiger tu jest jakiś czy coś. Pewnie Tiger lub K V jeden S, ale... Mm, nie wiem, co to może być. Jeszcze raz bardzo proszę, byście dali w komentarzu znać, czy to, że jest znak radioaktywności obok największego bombera, znaczy, że to jest atomówka. Ale mnie walnął. Nie, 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 nie. Nie. No. Mocno mnie walnął. Ale mocno się zastanawiam, czy jeśli jest znak radioaktywności obok największego bombera, czy to znaczy, że jest atomówka? Bo proszę powiedzcie. Dawid Eliso. Demesmo. Dawid Elesmo. Dobra, lecimy. O, lecimy, lecimy. Nie, T dwa dwa bronić punktu B.
To T jeden, dwa atakować punkt B. Może to lepiej zrozumieją. Czy ja tylko usłyszałem no? Dobra, nie obchodzi mnie ten gościu. Moim zadaniem jest zdobyć punkt B i... Znowu! Atomówka znowu! Nie zdążyłem. Dobra. Mogę zrobić tak. No. Ale błagam, jeśli jest dziewiątka, nie, cokolwiek się stanie. Jauć. Atomówka to jest chyba. Ja, nie obchodzi mnie już. Zrzucam bombę na punkt C. osiemset kilogramów. Na punkt B zrzucam. Oj. Jest, zniszczyłem jedną jednostkę. Dobra. Nie no, wiem, wiedziałem, że zginąłem, ale myślałem, że to jest atomówka. Ale jednak, jednak nie. No chyba, że w ostatnim momencie coś się zmieniło. A teraz gramy samolotami i mam bombera. Jest, wreszcie mam bombera. Mówiłem was, wam o tym, ale przed tym sprawdzę sobie coś jeszcze, ale co najpierw lecimy na zręcznościowe bitwy powietrzne. Lecimy z, z tymi, ale tu. Uzbrojenie doda- dodatkowe. Dajcie mi sekundę. Już jestem. Um, to taką jedną dużą bombę. Więc szybko. Lecimy, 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 lecimy.
Lecimy. Lecimy na... Dobra, lecimy teraz na nasze ulubione zręcznościowe bitwy powietrzne. Więc lecimy. No do... Dominacja. Dobra, dobra. Jest bombardowanie, nice, nice. Jest. Mamy jedną taką bombę. Sprawdzimy sobie. Mamy tyle tego wszystkiego. Zrobimy sobie tak dołem, sobie jeszcze lecimy i teraz jak będziesz nie da się zniszczyć wrogie bazy, już się robi. Dobra, jak tam celne w sam środek, to jest zniszczone, tak? Ale ja... Nie no, żartuję, nie jestem aż taki. Wiem jedno. Jeśli nic nie stanie i trzeba polecieć na tamto. A tak zwyż, zaraz przelecimy. Nie no, podwozie wciąż. Przyspieszymy sobie. A tak sobie zrobię taki mały bombardment bez używania bomb. Ojej, albo i... Nie, nie robisz obrotu. Dobra, lecimy. Ach! Zjechał na mnie, ale mam asysta. Teraz lecimy B F sto dziewięć Felga, tak? Tak. Lecimy. Albo szczerze nie chcę się w to grać. O, wróć. Ale za to zrobimy sobie łódkami po raz pierwszy. Łódkami sobie zrobimy, tak. Nie przesłyszała wam się łódkami. Albo możemy też wojną światową.
I no, powiedzcie mi, jak to się robi, bo ja nie wiem. I pomijając ten fakt, lecimy na bitwy morskie. Z tutaj... Ach. To tutaj sobie taką małą zrobimy zabawę. Takim małym. Spacja to jest torpeda. Ja mam małe. Idziemy naprzód. osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Tam. Jak to się rozróżnia dużo od małych statków? O kolego. A dwójka jak działa? A, okej. Oby jakiś duży statek na nas nie wjechał.
Uwaga na wskazaną strefę.
Zastanawiam się, co to jest ta spacja, więc dobra. To będzie nasza ostatnia bitwa pewnie. Więc dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Le- Dajcie mi chwilę. Przestańcie dzwonić na tą grupę. Chwil. Oj, drodzy widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.